Witam wszystkich. Właśnie znajdujemy się w domku na wynajem Okno na Ślężę. Jak sama nazwa mówi, Okno na Ślężę, ponieważ mamy stąd widok na, na górę Ślęża. Troszkę o domku chcę opowiedzieć, także co domek posiada, jakie udogodnienia, czyli mamy tutaj dwie sypialnie dla naszych gości z pełnowymiarowymi łóżkami. Mamy też małe miejsce na home office właśnie na tej antresoli z widokiem na górę, także ktoś jak ma ochotę popracować, to, to też fajnie, zapraszamy, jest dostęp do internetu i internet jest bardzo dobry, bardzo szybki, sami korzystamy, żona moja zdalnie pracuje, pracuje tutaj i wszystko jest ok. Mamy też saunę, znajdującą się w, w, w łazience, można pokorzystać z niej w, i w ciepłe dni, i w te zimniejsze, to jest przyjemnie, można wtedy wyjść na taras, trochę pooddychać, świeżego powietrza złapać, które tu jest naprawdę fajne. Jak ktoś mieszka w Wrocławiu, to wie, o czym mówię. Mamy też klimatyzację, bo za gorąco w jakieś ciepłe dni, no to możemy tutaj też tą klimatyzację użyć, ponieważ są te przeszklenia, które dają dużo ciepła i jest tu naprawdę dość, dość, dość ciepło. Mamy Smart T V, w którym możemy oglądać Netflixa, bo, bo telewizji tutaj nie posiadamy. To też był cel taki, żeby tu przyjechać i odpocząć, a, a nie zasypywać się kolejnymi informacjami. Mamy pełno, w pełno wyposażoną kuchnię z zmywarką, pralką, suszarką, ekspresem do kawy, tosterem i takimi rzeczami naprawdę potrzebnymi. Także jak macie ochotę na taki domek z takim standardem, to serdecznie zapraszamy.